<clears throat> Mam nadzieję, że wszystko teraz będzie dobrze. I guess. I żeby tak zostało. Cześć, witam was wszystkich serdecznie bardzo z tej strony Chucken i witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta. Dokładnie naszej jakże małej serii z Hardcora, którą na nowo zacząłem. Ostatnio nie grałem w, to gr w, w tą grę, w tego Minecrafta, w tego całego hardcora już od co najmniej chyba tygodnia, jak dobrze pamiętam. Dobrze pamiętam też, że skończyłem mniej więcej w momencie, kiedy miałem iść do jaskini, ale jednocześnie nie poszedłem. Wybaczcie za mój wygląd aktualnie. Wyglądam trochę gównianie, ale to whatever. Nie wiem, co będziemy robić w dzisiejszym hardkorze, ale przypuszczam, że w planach będę miał mniej więcej rozbudowę tej spiżarni tutaj oraz rozbudowę tego domku, którego sobie zrobiłem, ponieważ u jego ułożenie jest trochę ciulowate. Robi się noc, tak więc nie ryzykując, pójdźmy oczywiście spać. Mam nadzieję, że w tym drugim odcinku nie zginę, jak zginąłem w tamtym. Dobra, miałem iść mniej więcej do kopalni, jak dobrze pamiętam ostatnimi czasy. Muszę sobie zrobić kolejne skrzynki na, na różne rzeczy oraz przydałoby się wgrać modyfikację chociaż na segregację skrzyń, bo samemu segregować skrzyni się nie chce, a jest to dosłownie czasochłonne. Trochę wkurza, jeżeli mam być szczery. E, dobra, mam drewno. Skoro mam drewno, to może resztę drewna wykorzystam na zrobienie pochodni. W sumie, skoro miałem wyruszyć do jaskiń. Trochę, po, trochę tych, trochę drewna sobie też narąbię na samą tą całą podróż, skoro mam siekierkę. No i no, może porąbię te drzewo wokół mojego domu, bo czy faktycznie jest tutaj trochę niebezpiecznie, skoro jest taka dziura. I oczywiście creeper może mi wyskoczyć zza rogu, nie? Żeby trochę może zmienię też ten domek. Skoro mam czas, skoro jest dzień, w sumie, skoro... Czemu by nie? Też wam trochę to skrócę to całe budowanie, bo może się okazać troszeczkę nudne, bo to cała przebudowa całego otoczenia. Ha. No i o wiele lepiej to wygląda. Jedynie jeszcze piasek muszę zebrać, ale to zrobię już może w późniejszym czasie. Tą część zostawiłem tak dla ozdoby, żeby nie było, żeby ładnie tutaj wszystko wyglądało. Czy dobrze się tutaj bawicie, koledzy? Pomóc wam?
Like, potrzebuję tak czy siak cobblestone'a, ale widzę, że utknęliście, więc pomogę wam wyjść z tej waszej wspólnej kąpieli, bo, i te, bo coś przypuszczam, że poginęlibyście i to mocno. Dobra, odłożę zbędny staw i w końcu chodźmy do tej cholernej jaskini, bo kurde, siedziałem dość długo w jednym miejscu. Cobblestone'a se wezmę, oak planki też może sobie wezmę, patyki też zostawię, resztę węgla, no powiedzmy, że część węgla se wezmę. Sobie zescreenuję mniej więcej, gdzie dokładnie mieszkam. I pójdźmy może na tą całą, na tą całą, na ten cały, na to całe południe, bo to jest to, a nie tą. Jesus, mój polski jest tak bardzo. Piasek zbiorę może potem. Mówiłem, że będę zwiedzał okolice, więc najpierw to zrobię oraz najpierw się wyleczę, bo kurna zdechnę szybciej niż kurde pomyślę, nie? Czy to jest zejście do jaskiń? Tak, to jest jakieś zejście do jaskiń i to dość dorodne zejście do jaskiń. Patrzcie państwo od razu, kogo tutaj spotykamy. Dwa creepery. Jeszcze jeden strzał. Nie, dwa strzały. Giń. Do widzenia panu. Zrobiłem to rozważnie, nie wysadzając ich przede mną, bo tak czy siak nie chciałbym tracić tej zbroi, którą mam aktualnie na sobie, nie? I. Wywalę śmieciu. Okej, dobra, jednak buchnął. Chciałem ten exp. No cóż. Czy tutaj właśnie... Od czego ten szkielet zginął, to mnie ciekawi. Słyszę dużo tych zombiaków. Jeszcze creeper do tego, nie? Uhuhuhu. Szedł. Już się nie, nie zdążyłbym wy, się wycofać, więc wolałbym już za, wolałem już zatrzymać jego D M G. Skąd te dźwięki tych zombiaków? Jakie to jest rozległe wciul. Dobra, tutaj jest wejście do góry. Może ja, ja je od razu zabezpieczę, bo... No, wiecie co się stało w poprzednim odcinku, nie? Dajcie mi tą żyletkę oczywiście. Tym razem nie będę myślał naprzód, na przyszłość. Jedynie myśl, będę myślał o tym, żeby przetrwać. Żelazo się strasznie przyda, jeżeli mam zamiar iść do Netheru i pozbierać sobie Nether Wardy, czy jak one się zwą, oraz różdżki tego całego Blaze'a do zrobienia Oka End, Oka Endu, by dojść do Strongholdu i skończyć tego Minecrafta. Bo to jest w sumie głównie mój cel. Nie będę tutaj się rozglądał za każdym staffem i w ogóle. Po prostu pójdę do Endu, zabiję śmiecia i skończę tą serię. To wygląda ciekawie. Nie jestem jeszcze na okolicy, gdzie mógłbym znaleźć diamenty, ale ta woda jest intrygująca aktualnie. Dobrze, że wziąłem sobie drewno. O, jest ich tam dużo. Dobra, nie ma tu szkieletów. Zajmiemy się tymi zombiakami. I tym pajączkiem. No, głupi nietoperz! Jeszcze szkielet do tego. A, run, run, run! Szamaj! Dobra.
Spierdalaj, kostek. Do widzenia panu. Ryzykowny wciul. Czy to jest wyjście na zewnątrz? Prawdopodobnie tak. Ale moim celem jest zejście niżej, poszukać diaksów. Tak, to jest zejście niżej, oznaczę sobie je. Oraz oczywiście zrobię sobie pochodnie. Więcej... Pochodni! Skąd ty masz żelazny miecz? Dobrze, że ja słucham, że one, oni idą w moim kierunku. Cholipka! Gdyby taki typ nie itnął, to prawdopodobnie cztery serca by poszły się ombać. Dobra, nie wiem skąd się wziął zombiak z żelaznym mieczem, ale ta gra prawdopodobnie chce mnie szybciutko wyeliminować. Okej, poszedł spać. Tu jest jeszcze creeper. Dawaj. Nice. Nice. Dużo jest tu potworów. The Hellman. To jest bardzo ryzykowne tak wychodzić na nich. Wezmę sobie ten iron po drodze. Może mi się przydać faktycznie. Aż tyle irona ja nie potrzebuję. Ja byłem bardzo skąpy na iron. Nie brałem pod uwagę jednego. Ja tu byłem? Co to robi pochodnia? Lapis lazuli. Dobra, zejdźmy może powolutku, niziutko, żeby nie było. Tą wodę od razu przyblokuję, bo ona będzie mi strasznie wadzić. I od razu zejdę sobie po ten lapis lazuli. Lapis dla żuli oczywiście, hehe, żarty. Ale odłóżmy żarty na bok, bo ja mogę łatwo zginąć, dostając w papę od takich kilku szkieletów i jednego kipula. Lapis lazuli przyda mi się do enchantów. To jest plus w znajdywaniu rzeczy. Tutaj jeszcze to spływa o wiele niżej, tam leży mi kolejny lapis lazuli. Mogę sobie go zebrać w ten sposób i wypływamy wyżej. Najpierw chcę zobaczyć tą odnogę i zatkać tą wodę. Myk. Wiem, mogę was trochę triggerować tym, że omijam surowce, ale jestem tutaj w poszukiwaniu bardziej diamentów. W drodze powrotnej raczej będę cokolwiek zbierał. To robi cobblestone? Hmm. Powiem szczerze, jest to niepokojące. Znalazłem pochodnię osobną oraz cobblestone. Redstone raczej mi się nie przyda, nie będę robił żadnej automatycznej farmy. Jak będę chciał, to będę szedł w poszukiwania. Moim głównym celem są diamenty teraz. Diamenty i będzie idealnie. Albo i pięć, bo na miecz oraz na kilof. Tu jest ciekawe zejście. A może nie będę ryzykował. O, jak ładnie! O, jak ładnie, ładnie, ładnie. Witaj, panie. Wiedziałem, że chcesz mnie zajść od tyłu. Teraz siomi tam do lawy, albo po prostu... Zgiń, przepadnij. Dobra, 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 dobra. Jest ładnie, jest ładnie, jest ładnie, jest ładnie. Ten gold sobie odłożę oczywiście, żeby mi nie wadził. Dwa diamenty. Trzy diamenty. Jest jeszcze lepiej. Cztery, pięć, sześć!
Sześć diaksów. How nice. Pięknie. Ja jeszcze tutaj wrócę, bo w sumie korci mnie, by zwiedzić jeszcze blisko te, te miejsca z lawą. Like ja już bym w sumie wrócił na bezpiecznie. To jest hardcore. I tak stracę wszystko razem z, ginąc. Więc... O nie, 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 nie lubię takich przepaści. O, ja nie lubię takich przepaści. Mam złe wspomnienia z takimi przepaśćmi. Siema. Do widzenia panu. Dobra, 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 dobra. Miałem iść wokół tych. Tutaj wokół koło tego byłem. Tędy też sobie przejdę. Tu mam obsydian. Dobra, tutaj były te jedne diamenty. Kolejne mogą się znajdować blisko tutaj. O Jezu, to jest... Właśnie o tym mówiłem. Są, są, są. Dobra, ryzykuję, bardzo ryzykuję. Od razu każde miejsce muszę rozświetlać. Do, przy każdym miejscu muszę się rozglądać. Goddammit, jest tutaj ich cztery i tu jeszcze jest kotlina. To jest ryzykowne w cholerę, bo taki creeper może mi z góry spaść. Jeszcze... Ja pierdolę. Ile? Boję się ciągle, że coś mi z tyłu zajdzie. Muszę być bardzo ostrożny. Tam widzę jednego śmiecia czającego się na mnie. Kopiemy od razu, bierzemy to ze sobą. Jeszcze więcej? Kolejne diaksy były bardziej po tej stronie. Tutaj też coś się znajduje, więc możemy tędy spróbować przejść. To jest kolejne przejście, a ono były mniej więcej po tej stronie. Wiecie, może ja to tutaj zatkam na wszelki wypadek, żeby nie było? Muszę też zważyć na to, żeby na mordę mi nie spadł żaden creeper. Okej. O, siema, widzę, że się na mnie kampisz, śmieciu. Do widzenia. Dobra, siedemnaście diamentów. Ja się może wrócę. Ja się może wrócę z powrotem do domu. Drogą powrotną stąd, z którą, z którą, skąd przyszedłem. Z którą przyszedłem, nie? Chucken? Bardzo. Twoja Polska być poprawna. O, Lipka, to był dobry pomysł, żeby iść w tamtym kierunku. Dobra, teraz musimy szybko znaleźć drogę powrotną. Dobra, nie, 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 nie. Nie ma mowy, że ja tu zostanę. O Jezus, skąd ten snajper? Traf go. Traf go. Kurwa, jest ich za dużo. Dawaj, zombiaku, idź, idź na nich, idź. Dawaj, traf tego zombiaka. Nice, zajmij się nimi. Uuu, mój przyjaciel zombiak.
Dziękuję. Przydałeś się, typie. Dobra, widzę drogę powrotną. Powolutku, powolutku wracamy do domciu. Ja tylko chcę to złoto zebrać i stąd spieprzać. Dobra, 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 dobra. Tutaj jest. Nice. Widzę jakieś wyjście. Możemy wyjść tędy i zapoznać się z okolicą mniej więcej, jak wygląda dokładnie. To było ryzykowne. Dobra, ja przyszedłem z pół, y, południa, więc chodź, znaczy z północy, więc chodźmy na północ teraz. W kierunku północy. To jest co, jakaś kotlina jebitna. Kurde, jestem po jednej ze stron. Ja potrzebuję iść na północ. Jest polana. Jestem blisko, jest, widzę tą okolicę. Cześć, krówko. Posłużysz mi jako żarcie. Spierdalando do domdo. Du, du, du. Będę musiał postawić tutaj swoje jakieś ognisko, nie? Pięknie, pięknie, pięknie. I chodźmy, Lulu. O, pany, to była dość długa, dość, kurde, swoista przygoda. Łocie, panie, a ci nadal się kąpią w tym. Dobra, guys. Co wy na to, by skończyć w aktualnie w tym momencie? Powiem wam szczerze, że w tym jednym odcinku osiągnęliśmy więcej niż zamierzaliśmy. Mam nadzieję, że fajnie się wam to oglądało. Tą jakże ciekawą przygodę. Kolejne odcinki pojawią się za jakieś kilka dni, ponieważ chcę je przemieszać z innymi horrorkami, nie horrorkami, różnymi takimi temi. Trzymajcie się i widzimy się prawdopodobnie jutro, albo już praktycznie jutro, bo zawsze publikuję odcinki na kanał. Trzymajcie się, cześć, z wami był Chucken.